You know it's time for Christmas for each and every one.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w grudniu. Zaczynamy e, najpiękniejszy miesiąc w roku, zaczynamy Adwent. E, dzisiaj zapraszam Was na przygotowanie wieńca adwentowego. Zrobimy też ten oto tutaj żyrandol do kuchni wiszący. Jest on zrobiony z naturalnych produktów, które najpewniej znajdziecie albo w swoim ogrodzie, albo w kuchni. Także zapraszamy Was dzisiaj do oglądania. Przygotujemy to razem z Jurkiem. Zrobimy też, tak jak powiedziałam, wieniec adwentowy. Jeżeli jesteście ciekawi, jak powstał, to zaczynamy.
And then you know it's Christmas.
Pokażę Wam teraz, z czego ja będę korzystała, co jest tak bardzo potrzebne, a co jest niekoniecznie, bo oczywiście wieniec swój własny możecie dekorować według własnych upodobań. Oczywiście pierwsze i najważniejsze, duża ilość choinki, świerku, zielonych gałąz-, gałązek. Tutaj my akurat mamy coś takiego, są to ścinki z choinki. Podstawą też jest oczywiście, jeżeli chcemy, aby był ten wieniec stabilny, jakieś tutaj koło. My tutaj mamy takie wykonane z drutu. Możemy też użyć ze słomy, takie możemy kupić w sklepie florystycznym, bądź zrobione z trawy. Różne są opcje, ale koło, jeżeli chcemy, żeby to było stabilnie zawieszone, koniecznie. Ja będę też wykorzystywała różne inne gałęzie, które znalazłam na dworze. Tutaj jest coś takiego, mam też bluszcz. Możemy wykorzystać to, co znajdziecie w ogrodzie pięknego, różne zielone gałązki, niekoniecznie świerk, może być też jodła, cokolwiek Wam odpowiada. Aby nadać koloru, ja tutaj kupiłam coś takiego, jest to coś można powiedzieć, jest to akurat sztuczne, obsypane takimi kropelkami, troszkę wygląda jak mróz, także będę korzystała z tego. Wieniec, który zawiśnie nad wyspą, ozdobimy też światełkami. Do wieńca adwentowego będę potrzebowała oczywiście cztery świece. Tasiemka, aby wieniec przywiązać, nasz będzie na czerwonej taśmie wisiał. Ususzone pomarańcze i pierniki, które będą pięknie zwisały z tego wianuszka. Potrzebujemy też nić, drucik florystyczny albo zwykły drut do oplatania. Zaczynamy? Dołożyłam tutaj już kilka pierwszych gałązek i mocno oplatam je tutaj nicią i ściskam, żeby się dobrze trzymały. I tak po kolei dokładam gałązki, jedna do drugiej, oplatam nitką.
Jako że gałązki kują, będę to nawlekał ja. Dodaję gałązkę do gałązki i będzie to bardzo długa droga przede mną, a więc jak już skończę, to wrócimy do Was.
Po ukończeniu powinien wieniec wyglądać tak. Ładnie jest wszystko związane. Oczywiście tutaj wystają nam specjalnie, żeby to nie wyglądało na za bardzo ugniecione razem.
Now it's time for Christmas. And
Następnym krokiem jest przymocowanie światełek. Oczywiście za mocno nie ściskamy, żeby nie było to widoczne, a jeżeli chcemy ścisnąć, to zawijamy pod spód.
coming true, that's why I cheer. I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small. And now it's
To będzie góra tego wianka, będzie o tak wisiało, a więc góra nie musi być taka ładna, jakiekolwiek musicie zrobić rzeczy, czyli nie wiem, na przykład spiąć coś, czy dopiąć, to starajcie się robić to u góry, aby od spodu nie było to widoczne.
Mamy już tutaj światełka zaplecione, więc teraz będzie nam dużo łatwiej te gałązki tutaj włożyć, ponieważ możemy je zaczepić za światełka i te światełka one będą je będą trzymać. I tak teraz tutaj wbijam, tak żeby one poza wianuszek tutaj trochę bardziej wystawały, żeby były bardziej widoczne. W taki sposób. Chcemy też, żeby nabrał on w ten sposób jeszcze większej objętości. Kontynuuję naokoło.
what a
Ten bluszcz, on nawet będzie się dobrze w pomieszczeniach utrzymywał. Jak on już wyschnie, to ładnie się zasuszy. On będzie też ładnie wyglądał. Nawet w środku zerwany. Myślę, że też tutaj do wieńca do tego będzie pasować, tym bardziej, że będzie widać odrobinkę tych tutaj gałęzi naturalnych, także dołożymy jakoś jeszcze ten bluszcz. Z pomocą Jerzego może tym razem, co?
kind to big and small. And now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for
Zaczynamy teraz dekorowanie pomarańczami. Będę je tutaj pod gałązki gdzieś wkładała, przywiązywała tutaj wszędzie naokoło. Najpierw je sobie tak porozkładam mniej więcej, gdzie bym chciała, żeby były i będziemy przyczepiać. Jarzębina? Nie, nie jarzębina, żurawina, ale może być też i jarzębina. Dokładam teraz ją tutaj gdzieś po bokach, też tak, żeby troszkę wystawała w taki sposób.
Dobrze. Jurek teraz będzie tutaj przyczepiał wstążkę do niego na trzy części. Przyczepiłam pierniki na białą nitkę, ponieważ nie miałam żyłki i tak oto prezentuje się gotowy wieniec. Zgaśmy światło. I mamy klimat świąt w kuchni. To będzie główna dekoracja.
Holiday. What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning.
W ogóle wiecie, co mi się w tym bardzo podoba? Na przykład, że to wszystko tak odstaje. Nie jest tak ładnie, dokładnie spięte. Widać, że to jest amatorską ręką robione. Ktoś wam może nie zarzucić, że kupiliście gotowe.
Wieniec adwentowy robimy w bardzo podobny sposób, z tym, że będzie on troszkę grubszy i oczywiście mniejszy. Nie będę dodawała do niego żadnej już podkładki pod spód metalowej, bo jest to niekonieczne. Teraz sobie tak po prostu oplatam, dodaję gałązki, które mi tutaj zostały. Pomiędzy gałązki wkładam tutaj teraz świece, tak żeby stały stabilnie.
Snow starts to fall. Then you know it's Christmas for the children above all.
Dekoruję pomarańczami. Został mi też kawałek wstążki, nieduży, w taki sposób ją założę. Zamówiłam też welwetowe wstążki, które mają przyjść niedługo. Jak przyjdą, to dopiero tutaj dołożę jeszcze w kolorze zielonym i brązowym kilka kokard.
Day, the joyful times we witness
Dajcie znać, jak podobały Wam się nasze wieńce w tym roku. Napiszcie też, jak wyglądają Wasze. A tymczasem widzimy się już w poniedziałek z kolejnym filmem, vlogiem. Dziękujemy Wam za oglądanie. Trzymajcie się.
when Santa
Pa!
A.
and his missus wraps the final gift.